Będziecie na YouTubie, radźcie sobie sami. Łukasz! Pomachaj do Natalii!
Panowie, uśmiechnijcie się chociaż!
Było się kurwa śmiać?
Tak.
Było?
Stań na zderzak!
I to tak jest kurwa, jak są śmichy, chichy, to później jajca mokre.
Po co i na co? Tak. Kurwa, to wiemy! Nówka sztuka nieśmigana, nietopiona.
Kurwa!
Pójdzie na Allegro jak nowa!
Chłopie, tyle razy co żeśmy w Ofordzie używali, to ty jak kupisz jako turystyka, to...
Tutaj te spiku.
Ej, a może im dać drugiego jeszcze, to nie będziecie musieli się tu
On będzie, on, ty, on będzie za krótki, on nie starczy.
Na pewno. Chyba że się...
Rozi! Tu siada się delikatnie dotąd.
Mówisz? A wiedziesz do niego, to okej, to poczekaj.
Wszystko na tym i delikatnie dotąd
Zaraz, zaraz, koleżko.
Dotąd się możesz wbić, o dotąd gdzieś.
się daje.
Później już jest tak, dotąd gdzieś, a później już jest głęboko, nie?
No.